Siemano, dzisiaj zrobimy sobie zdrowe bananowe muffinki z masłem orzechowym i bananem. No to zaczynamy. Żeby nie brudzić kilku misek, od razu zrobimy to w misie od robota kuchennego, do której obieramy i wrzucamy 3 dojrzałe banany. Pamiętajcie, żeby odciąć te trujące końcówki. Rozgniatamy je tłuczkiem do ziemniaków lub widelcem. Wbijamy 2 jajka i wkładamy misę do robota kuchennego. Pamiętajcie, żeby go najpierw podłączyć. No i całość ubijamy przez minutę. Dodajemy 30 g cukru trzcinowego, jedną łyżeczkę ekstraktu waniliowego, szczyptę soli, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, ja miałem tylko jedną i trochę słabo mi wyrosły, 60 g masła orzechowego. Teraz to, co dzieci lubią najbardziej, czyli oblizujemy to, co zostało na łyżce. No i ubijamy dalej przez około 2 minuty. Ja korzystam z robota kuchennego Planeet Chef, którego znajdziecie w linku w opisie. Następnie dodajemy 120 g mąki pszennej i ubijamy dalej. Po 2 minutach nasze ciasto jest gotowe i powinno wyglądać mniej więcej tak. Jeszcze dla pewności przemieszam je szpatułką na wypadek, gdyby została tam jakaś mąka. Teraz masę będziemy rozkładać porówno do foremek na babeczki. Z tych proporcji wyjdzie nam 12 sztuk. Ja użyłem silikonowych, ale mogą być też metalowe. Wtedy włóżcie je w papierowe kokilki. Tak przygotowane babeczki pieczemy przez 20 minut w 180 stopniach, aż wbita wykałaczka będzie sucha. Teraz najtrudniejsze, czyli dajemy im 15 minut na ostygnięcie. Po tym czasie odklejamy je delikatnie nożem od foremek, no i nasze babeczki są gotowe. Ja swoje posypałem jeszcze cukrem pudrem. Teraz ułożę z nich piramidkę, żeby to jakoś wyglądało. A zanim ich spróbujemy, pokażę Wam jeszcze kalorie i makroskładniki dla jednej sztuki. A może jeszcze trochę polewy czekoladowej, no bo w sumie czemu nie. Dobra, no to czas spróbować, ja już się nie mogę doczekać. Wezmę sobie, czekajcie, wezmę sobie tą, tu jest dużo tej polewy czekoladowej. Tu w ogóle taka piramida z tyłu stoi, tych muffinek. No ale dobra, idziemy. Nie wiem, czy w przekroju to będzie widać. Pokażę, ale są mega wilgotne. Są mega wilgotne, są bardzo słodkie. To masło orzechowe jest wyczuwalne. No i przede wszystkim zdrowe. Cukru tam nie ma praktycznie wcale, ale przez te banany one dodały tak mega dużo słodyczy. Fajnie wanilia się przez to wszystko przebija. Można by to było zrobić jakiś krem, ale ja to będę sobie pakował na uczelnię na zajęcia, więc nie robiłem żadnego kremu. Można tam sobie jakimś dżemem posmarować albo większą ilością masła orzechowego.
Ja Wam polecam coś takiego zrobić sobie samemu. Zapakować się na przykład właśnie do szkoły, na uczelnię, do pracy, albo po prostu zjeść i zróbcie lepiej podwójną porcję, bo szybko się rozejdą, gwarantuję.